Na wstęp, tytuł będzie tego filmu promo pięciu kanałów. I, i to jest właśnie pierwszy. I bardzo mu dziękuję, prezesgames, bo mi zrobił awatar. Zobaczcie.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin for the core. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. Ah, and we'll dream impossible.
Na chwilę musiałem y, przyciąć, tak więc bardzo mu dziękuję. Wbijamy, wbijemy mu dwieście subów, damy radę i bardzo mu dziękuję jeszcze raz. Jeszcze raz bardzo mu dziękuję za awatar. Tak więc dobijmy mu dwieście subów. Kole, kolejny kanał jest to nasz, czekajcie, Nasza farma. Dobijmy mu trzysta, trzysta dwadzieścia subskrypcji, damy radę. Później Młodzi na roli. Dobijmy mu dwieście dwadzieścia subskrypcji. I chyba to już jest czwarty. I, i, i Kaluch. I po prostu zasubujcie go, bo jest fajny. I, i kolejny to Majster V trzynaście.
To dobijmy mu y, s- dwieście dziewięćdziesiąt subów. Tak więc dziękuję wam, dziękuję wam za, za, za ten, za ten krótki filmik. Zostawcie suba, lajka, wpadnijcie na kanał Prezes Games, bo dziękuję mu za ten awatar. Tak więc trzymajcie się, tak więc trzymajcie się, na razie.